Witamy Was, kochani, bardzo serdecznie. Zaczynamy nowy cykl na naszej stronie. Na, będziemy rozmawiać z inspirującymi kobietami. Dzisiaj jestem właśnie u Justyny Sznabel, która zajmuje się olejkami. Pasjonatka olejków. Będzie nam o tym opowiadać bardzo szczegółowo. Zapraszam Was serdecznie. Moja droga, <laughs> kiedy miałaś osiemnaście lat, wymyśliłaś sobie zupełnie inną drogę swojego życia niż to, czym się obecnie zajmujesz. Jak to się w ogóle stało, że pomyślałaś o tamtym kierunku życia?
To było jakieś dwadzieścia lat temu, jak nie, da, nie dalej. I wtedy miałam zupełnie inne wyobrażenie świata.
Mhm.
Myślałam, że należy mieć stały zawód, robić całą jedną rzecz do końca życia i kiedyś padło na to, że wybrałam rachunkowość, księgowość.
Mhm.
Myślałam, że to będzie to, co będę miała stałą pracę, jak założę rodzinę i w ogóle. No a później okazało się, że jak założyłam rodzinę, miałam dzieci, moje priorytety stały się inne i wtedy zaczęłam szukać, znaczy zauważyłam w ogóle, że rachunkowość to w ogóle nie jest moja bajka i zaczęłam szukać czegoś, co bardziej ze mną rezonuje.
Mhm. Mhm.
No i wtedy natrafiłam na, na brafitting.
No właśnie, jak się poznałyśmy, to się zajmowałaś brafittingiem.
Mhm.
Pomagałaś kobietom zadbać o ich biust, pomagałaś im dobrać odpowiednie biustonosze.
Dokładnie.
Jak to w ogóle się stało, że takie klimaty cię zainspirowały, pojawiły się w twoim życiu?
To przede wszystkim była moja potrzeba własna, bo sama dla siebie szukałam odpowiednio dobranego biustonosza.
Mhm.
Borykałam się strasznie z tym, że nie mogłam nic znaleźć i dopiero wtedy okazało się, że są sklepy i ludzie, którzy się zajmują tym zawodowo, dobierają biustonosze i od tego momentu nagle mój świat się zmienił.
Mhm.
Kiedy okazało się, że w, wszystkie moje koleżanki, o których opowiadałam o tym brafittingu, że powinny pójść, zobaczyć, przymierzyć, one, nie, one o tym w ogóle nigdy nie słyszały, więc stwierdziłam, że skoro one nie słyszały w takim moim najbliższym gronie, no to takich kobiet musi być więcej, więc postanowiłam, że, że to może być moją, moim celem, moją drogą.
Mhm. Drogą, drogą, dokładnie.
Zrobiłam sobie kurs brafittingowy i założyłam swoją działalność, którą prowadziłam przez półtora roku i moją misją było właśnie pomaganie kobietom, uświadamianie ich, jak dobierać biustonosz.
Mhm. Mhm. Powiedz mi, czy jesteś w stanie podać jakieś takie trzy y, najważniejsze zasady przy doborze, tak żeby nasze y, tutaj panie mogły skorzystać z tych rad twoich? Tak według ciebie, na co szczególnie powinny zwrócić uwagę?
Jasne.
Takie trzy najważniejsze.
Przede wszystkim e, odpowiednio dobrany biustonosz musi mieć prawidłowy obwód, który nie może być ani za ciasny, ani za luźny, bo to on jest odpowiedzialny za to, że nasze piersi są na odpowiednim poziomie.
Mhm. Mhm. Bardzo często to jest tak, że ten obwód jest jednak za luźny, prawda?
Tak, jest za luźny, bo, bo my jako kobiety nie zawsze akceptujemy swoje ciało i jak jest za ciasny biustonosz, to zaczynają nam się robić wałeczki, jest mało estetycznie.
Mhm.
Natomiast to jest potrzebne po to, żeby właśnie ciężar biustu nie był utrzymywany na ramionach, bo to jest najczęstszy błąd właśnie.
Mhm. Mhm.
Więc to jest bardzo ważne, żeby ten obwód był odpowiedni, żeby ciężar nie był na, na ramionkach.
Mhm.
Druga sprawa to jest odpowiednie ułożenie biustu w biustonoszu, czyli nie tylko wkładam biustonosz i już wszystko, tylko odpowiednie wygarnięcie piersi, ułożenie ich, dopasowanie ramionczek po to, aby noszony przez cały dzień biustonosz nie uciskał na różne węzły chłonne, które są, jest ich bardzo dużo w okolicach pach, więc to jest w konsekwencji daleko idących różnych zdrowotnych, więc po to właśnie zwracamy na to uwagę.
Mhm. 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 Okej. Mhm. Mhm.
A trzecia ważna rzecz to jest to, aby chociaż raz w roku iść do brafiterki, żeby ona właśnie pomogła, doradziła. Nasze obwody się zmieniają z biegiem lat, więc warto raz w roku po prostu udać się do brafiterki po poradę.
Mhm. Okej. W chwili obecnej już się tym nie zajmujesz, natomiast promujesz olejkowy styl życia jako taki zdrowy styl życia. I mam takie wrażenie, że w ogóle możesz o tych olejkach opowiadać bez przerwy. <laughs> Ale powiedz mi w ogóle, skąd ta inspiracja, skąd ten pomysł się wziął u Ciebie w życiu?
No, zaczęła się od tego, że miałam taki właśnie swój kryzys, że chciałam bardziej rozwinąć tą firmę brafittingową, ale nie do końca się tam dobrze czułam.
Mhm.
Szukałam czegoś, co będzie bardziej takie moje, moje, moje.
Mhm.
No i wtedy trafiłam na jakieś spotkanie z olejkami, powąchałam te olejki i po pierwsze pomyślałam, że wow, ja chcę je mieć po prostu dla siebie, a potem okazało się, że można, można z tego i robić biznes i można też o tym mówić, edukować innych.
Mhm.
A, a ja po prostu uwielbiam takie no, nowe rzeczy i dla mnie się stało to takim uzupełnieniem po prostu mnie, że bardzo dobrze się z tym poczułam.
Mhm. Mhm. Jest coś takiego, co Cię zaskoczyło w tych w klimatach olejkowych?
Ale tak. I to bardzo, ponieważ zawsze myślałam, że olejki eteryczne, bo używałam ich wcześniej, że one służą tylko że po to, żeby do tego kominka zapachowego sobie je tam pyknąć, żeby był ładny zapach, a nie miałam pojęcia, że istnieją olejki tak wysokiej klasy terapeutyczne i tak, tak czyste i tak mocne, które można nawet i spożywać i można nimi wspomagać swoje zdrowie.
Mhm. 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 Mhm.
To było dla mnie największym zaskoczeniem, plus to, że jest ich po prostu bardzo dużo.
Różne, w sensie różnych zapachów z różnych kombinacji stworzone.
<laughs> Jest ich tak, jest dokładnie, tak, tak, tak.
Mhm. Okej, a jakaś jest kwestia, która była dla Ciebie najtrudniejsza w ogóle w tej branży, w tej olejkowej branży?
Hmm, może tylko tyle, że nie byłam w stanie wszystkiego <laughs> naraz przeczytać i jest tego bardzo dużo i jakby no jak ktoś jest, ma jakieś swoje takie, jest biotechnologiem albo tą chemią się interesuje, to dla niego to jest na pewno zupełnie inny świat.
I tego jest tak dużo po prostu. Mhm. Mhm.
Dla mnie to było taki, taki prezent, który tak odpakowałam i widzę, że jest tam pełno rzeczy i ja powoli sobie to odpakowuję, chociaż z natury po prostu chcę wszystko mieć na już i na teraz, ale tutaj taka cierpliwość do tego, że stopniowo to poznaję, więc jakby taka trudność na początku tylko tyle, że, że było tego bardzo dużo, ale jest to tak intuicyjne z drugiej strony, że jest to przyjemne, żeby to poznawać na co dzień.
Mhm. Mhm. Okej. Mhm. Mhm.
Jesteś mamą, jesteś panią domu. Powiedz nam w takim razie, jak ty w ogóle prywatnie wykorzystujesz te olejki u siebie?
Mhm. No tutaj się nie da ich codziennie, znaczy da się je codziennie wykorzystywać i należy wręcz.
Mhm.
U nas zazwyczaj w domu jest dyfuzor. Lubimy ten zapach, ja bardzo lubię, jak pachnie w domu i pozwalam sobie na to, żeby codziennie pachniało inaczej, w zależności od nastroju.
Mhm. No i to się czuje.
Tak.
<laughs>
<laughs> Też staram się wyeliminować całą chemię z domu, zastąpić ją naturalnymi środkami czystości, więc tutaj w całej tej dziedzinie sprzątania i dbania też tutaj o wszystkie powierzchnie w domu.
Mhm. Mhm.
No i przede wszystkim to jest wspomaganie moich dzieci w ich jakichś tam problemach zdrowotnych, profilaktycznie, tak? Czyli smarowanie do masażów, w dyfuzorze, czyli jak tylko można, to po prostu używamy olejków, żeby wspierać nasze zdrowie.
Okej. Masz jakieś trzy swoje ulubione zapachy?
Och, ich jest dużo, <laughs> ich zapachów.
<laughs> To może ja wiem, że ich jest dużo, <laughs> dlatego wiem, że możesz o tym opowiadać i opowiadać, ale tak pomyślałam, że może przedstawiłabyś po prostu trzy swoje ulubione i na przykład, nie wiem, zaproponowała nam tej informacje na temat, na temat jak one zdrowotnie w ogóle wpływają na nasze zdrowie.
<laughs> Mhm. No tu właśnie przygotowałam sobie takich moich trzech ulubieńców. I na pewno jest to lawenda, którą zresztą znasz i lubisz też.
Mhm. Tak, też ją mam od Ciebie, właśnie uwielbiam ją.
Tak. Powąchamy sobie.
Mm, kocham ten zapach.
On jest bardzo przyjemny i lawenda to jest bardzo, bardzo, bardzo uniwersalny olejek. To jest praktycznie, cokolwiek by się nie działo, lawenda jest zawsze takim bezpiecznym użyciem.
Mhm. Mhm.
I tutaj w domu to przy dzieciach to praktycznie codziennie, tak?
Mhm.
Stłuczenia, jakieś przecięcia papierem, skórki, na wszystko, tak.
Dokładnie, bardzo szybko zauważyłam, że te rany znikają po prostu po tej lawendzie.
Tak, szybciutko się goją, na takie poparzenia w kuchni bardzo szybko i rewelacyjnie ona po prostu chłodzi i to wycisza.
Mhm. Mhm.
Na bóle ucha u dzieci, na, na taki dobry sen wieczorem, tak?
No popatrz. Mhm.
Właśnie fajnie dzieciom zrobić sobie masaż stópek, jakiś mieć taki swój rytuał na wieczór.
Mhm.
Moja córka lubi, znaczy nie lubi akurat smarowania stóp, ale rączki sobie smarujemy, tak?
Mhm.
Że to jest taki czas wieczorny, gdzie mamy usypianie i ta lawenda, no to zresztą lawenda też jest używana przez wiele firm kosmetycznych do takich balsamów i wyciszaczy, więc jakby my na co dzień tak się spotykamy z tymi olejkami, więc ta lawenda to raz, że właśnie tak na ciało tak zrelaksuje, no i na, jeśli chodzi o emocje, no to właśnie tak samo będzie koić, wyciszać, będzie takim
Mhm. Mhm. Wycisza, też wyciszające. Mhm. Mhm.
Ułatwi zaśnięcie, jeżeli nawet jest jakiś stresujący dzień, prawda?
uspokajaczem. Tak, dokładnie, pod prysznic, do kąpieli i tak dalej.
Mhm. Mhm.
Drugi faworyt to jest bergamotka. To jest cytrus, który ma za zadanie podnieść energię, ale w tym, przy tym także tak spokojnie, uspokoić go.
Mhm. Mhm.
Jest, jest, ma bardzo taki intrygujący zapach.
Mhm. O, jest takie rześkie.
Mhm. Więc rześki mówi się o tym olejku, że to jest olejek, który uczy miłości do siebie, że jak się go wącha, to od razu jest tak, tak dobrze, tak jakby, tak, że jakby coś tam tak spadało z nas, tak, żeśmy, że tak luzujemy sobie to wszystko.
Mhm. Taka euforia jakaś, prawda? Mhm.
Więc on też jest bardzo fajny, jeśli chodzi o emocje, o stresy i tak dalej. Tutaj polecany jest właśnie przy różnych depresjach, przy autyzmie, żeby tak właśnie wynosić te z tych takich dołków.
Mhm.
No i też jest do oczyszczania, do oczyszczania skóry, do oczyszczania powierzchni, także można go praktycznie używać i w domu.
Mhm.
I...
Powietrza też?
Tak, jak najbardziej do powietrza.
Mhm.
I bergamotka można dodać do czarnej herbaty i wtedy staje się herbata Earl Greyem.
Coś takiego.
<laughs> Naprawdę. Także jak ktoś lubi, to bergamotka jest świetna do tego. No i trzecia to jest mieszanka, którą bardzo lubię i praktycznie odkąd nastała era wirusa, no to On Guard, mieszanka czterech złodziei, inaczej w innych kręgach znana, wspomaga naszą odporność, także codziennie smarujemy się i przed wyjściem do przedszkola, i wieczorem na plecki czy w stopki.
Mhm. Mhm. Mhm.
To jest taka mieszanka, teraz tam ci powąchać. Mieszanka czterech olejków.
Piękny zapach.
Tak przypomina trochę grzańca.
Tak, dokładnie, no.
Jest taka świąteczna, ale tutaj mamy dziką pomarańczę, rozmaryn, goździk, eukaliptus, także tutaj pięknie ta mieszanka właśnie wspiera naszą odporność i to jest takim fajnym też zapachem, ja lubię gości witać tym zapachem, bo jest taki ciepły i od razu się tak czuje się tak dobrze.
Mhm. Tak, tak, właśnie tak świątecznie się czuje też troszkę, prawda?
Mhm, tak, tak. No, olejki to mają, że działają na nasze emocje bardzo szybko, bo już po dwudziestu sekundach gdzieś to się tam tutaj przetwarza w tych naszych ośrodkach i momentalnie zawsze jest jakaś emocja za tym.
Super. Mhm. Mhm.